Dzisiaj mamy tak zwany AMG Tour. Realizujemy go po raz kolejny w naszym salonie. Zapraszamy klientów w takiej luźnej atmosferze, możemy potestować nasze najmocniejsze bestie, które mamy w portfolio. Zaczynamy od A45, to jest taki nasz najmniejszy hot hatch, który ma 421 koni, potem jest CLA 45 z tym samym motorem. Potem mamy większe samochody typu CLS 53 czy GLE 53, to są samochody, które mają po 400 parę koni, a kończymy na autach typu GT 4 Door, które mają 639 koni.
Ja nie ukrywam, że przyjechałem tutaj dla 45, dla klasy, bo gdzieś chodzi mi po głowie i jak na razie to po prostu coraz bardziej się w niej zakochuję.
Jest możliwość spotkania się z specjalistami, którzy znają te samochody praktycznie od podstaw i na każde pytanie są w stanie odpowiedzieć i coś doradzić.
Jeździłem jeszcze tym sportowym, no to jest duża różnica między tym autem a tamtym, związana z tym, że tamto auto jest bardzo sztywne, ale bardzo szybkie, a to takie auto fajne, wygodne. Jeszcze chciałem GTR-em spróbować i myślę, że tyle wrażeń na dzisiaj mi wystarczy, w związku z tym, że będę miał mętlik w głowie.
Nie ukrywam, że na początku największą taką chęcią jazdy no to te najmocniejsze bestie, czyli tam GTR, który ma 585 koni, albo GT 4 Door. To są takie nasze największe rodzynki, natomiast można zobaczyć, wszystkie auta świetnie jeżdżą.